Psalm sześćdziesiąty. Przewodnikowi chóru według Lilii świadectwa. Złoty klejnot Dawida, pouczenie. Gdy walczył z Syryjczykami z Mezopotamii i Syryjczykami z Soby, gdy wrócił Joab, poraziwszy dwanaście tysięcy Edomczyków w Dolinie Solnej. Boże, Tyś nas odrzucił, rozproszyłeś nas, rozgniewałeś się, wróć nas znowu. Wstrząsnąłeś był ziemią i rozerwałeś ją, ulecz rozpadliny jej, bo się chwieje. Dałeś doświadczyć ludowi Twemu okropność, zawrotnym winem napoiłeś nas. Tym, którzy się Ciebie boją, dałeś sztandar, aby się wzniósł w imię prawdy, Sela. Aby byli uwolnieni umiłowani Twoi. Zbaw przez prawicę Twoją i wysłuchaj nas. Bóg mówił w świętości swojej, przeto się będę weselił. Rozdzielę Sychem i wymierzył dolinę Sukkot. Galaad jest moim, mój i Manasses i Efraim jest obroną głowy mojej. Juda berło moje. Moab jest moją miednicą do umywania, na Edoma wrzucę obuwie moje. Ziemio filistyńska, okrzykuj mi. Któż mię zaprowadzi do miasta obronnego, kto mię przyprowadzi aż do Edomu? Nie Ty, Boże, któryś nas odrzucił i nie wyruszyłeś z wojskami naszymi, o Boże? Dajże nam pomoc od gnębiciela, bo próżna jest pomoc ludzka. Z Bogiem dokonamy potężnych czynów, bo On podepcze gnębicieli naszych.